Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
To, co prawdziwie zanieczyszcza człowieka, to grzech. Oto sam rdzeń przesłania chrześcijaństwa dotyczącego źródła i przyczyny wszelkich klęsk człowieka, rodziny, państw, społeczeństw, świata. Źródłem i przyczyną tego nieczystości, dysfunkcji, tragedii, wojen jest grzech, który gnieździ się w indywidualnym ludzkim sercu. Źródłem prawdziwych porażek człowieka nie są więc przyczyny zewnętrzne, ale zło drzemiące w sercu, a uaktywniające się w życiu na wiele sposobów. Właśnie dlatego pierwszorzędną misją Chrystusa Baranka było i jest zgładzić grzechy, usunąć tę praprzyczynę nieszczęścia i śmierci.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.